Brytyjska rodzina królewska od dziesięcioleci jest obiektem fascynacji, dumy i niekończących się kontrowersji. Jednak wydarzenie, które miało miejsce w zeszłym tygodniu na terenie królewskiego dworu w Highgrove, wstrząsnęło nawet najbardziej opanowanymi obserwatorami. Według źródeł bliskich pałacowi Buckingham, członkowie Gwardii Królewskiej mieli otworzyć bagażnik samochodu Toma Parkera Bowlesa, syna królowej małżonki Camilli. Co znaleźli w środku, nie zostało jeszcze ujawnione oficjalnie, ale jedno jest pewne. Reakcja księcia Williama była natychmiastowa i zaskakująca nawet dla jego najbliższych doradców. To nie jest zwykła historia o napięciach na królewskim dworze. To portret instytucji, w której tradycja ściera się z nowoczesnością, a rodzinne więzy z obowiązkiem wobec narodu. Incydent w Highgrove. Co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia? Mglisty poranek nad Highgrove House, prywatną rezydencją króla Karola III, wydawał się jak każdy inny. Wiatr poruszał starymi dębami otaczającymi posiadłość, a słońce nieśmiało przebijało się przez ciężkie chmury. Tego dnia, jak każdego tygodnia, na teren wjechało kilka samochodów dostawczych, w tym ciemny Range Rover należący do Toma Parkera Bowlesa, syna królowej małżonki Camilli. Wszystko przebiegało rutynowo, aż do momentu, gdy jeden z członków Gwardii Królewskiej zauważył coś, co go zaniepokoiło. Według relacji anonimowego źródła, samochód Parkera Bowlesa nie został zarejestrowany w systemie wizyt na dany dzień. Choć nie było to naruszenie poważne, wymagało wyjaśnienia. Tom zazwyczaj był zapowiadany z wyprzedzeniem. Tym razem nie. Kierowca zachowywał się, jakby chciał jak najszybciej wjechać na teren posiadłości, powiedział jeden z wartowników. Kiedy strażnik poprosił o standardową kontrolę dokumentów i bagażnika, kierowca, jak wynika z raportu, zareagował nerwowo, odmawiając otwarcia tylnej klapy. Nie ma potrzeby, to tylko osobiste rzeczy pana Bowlesa, miał powiedzieć podniesionym głosem. W tym momencie dowódca zmiany, zaniepokojony tonem rozmowy, skontaktował się z przełożonym. Zgodnie z procedurą bezpieczeństwa, każda sytuacja niezgodna z protokołem wymagała zgody centrali ochrony w Londynie. Po kilkunastu minutach rozmów przez radio padł rozkaz, który później wstrząsnął całym dworem. Otworzyć bagażnik, natychmiast! Świadkowie opisują, że w tym momencie napięcie było niemal namacalne. Kierowca bez słowa wysiadł z auta, trzymając klucze w dłoni. Gwardziści otworzyli klapę, a potem zapadła cisza. Co zobaczyli w środku?
Oficjalnie nikt nie potwierdził zawartości, jednak już po kilku godzinach w pałacowych korytarzach zaczęły krążyć plotki. Jedna z wersji mówi, że znaleziono poufne dokumenty związane z działalnością Królewskiej Fundacji, inna, że listy Camilli do jednego z dawnych doradców, które mogłyby postawić królową w niezręcznej sytuacji. Pojawiła się również trzecia, bardziej niepokojąca teoria, że w bagażniku znajdowały się nośniki danych, zewnętrzne dyski twarde i pendrive'y, zawierające informacje finansowe dotyczące majątku monarchy. Jeden z byłych oficerów gwardii, zapytany przez dziennik The Telegraph, przyznał: nigdy nie otwieralibyśmy samochodu członka rodziny królewskiej bez wyraźnego polecenia z góry. Jeśli rozkaz padł, oznacza to, że w Londynie już wcześniej coś wiedzieli. Nie minęły 2 godziny, gdy w Highgrove pojawiła się kolumna czarnych suwów z pracownikami służb ochrony królewskiej i doradcami prawno-komunikacyjnymi. Miejsce natychmiast odgrodzono, a media, które zaczęły pojawiać się w okolicy po pierwszych doniesieniach w sieci, nie dopuszczono nawet do bramy. Atmosfera wśród pracowników posiadłości była napięta. Widzieliśmy tylko, jak jeden z ochroniarzy wynosi z samochodu małą, czarną walizkę. Wszyscy byli bladzi jak kreda, powiedział anonimowy ogrodnik. Kilka godzin później wiadomość o incydencie dotarła do króla Karola III, przebywającego w Balmoral. Według informatorów z otoczenia monarchy miał on zareagować z mieszanką niedowierzania i gniewu. Niektórzy twierdzą, że w rozmowie z doradcą do spraw bezpieczeństwa użył słów: jeśli to prawda, to nie chodzi już tylko o rodzinę, ale o reputację korony. Tymczasem Camilla, zaskoczona informacjami o kontroli samochodu własnego syna, natychmiast próbowała się skontaktować z Williamem, który był wtedy w Sandringham. Według źródeł zbliżonych do pałacu, książę Walii początkowo nie chciał komentować sytuacji, dopóki nie zobaczy pełnego raportu. Ale wieczorem, po rozmowie z oficerem dowodzącym gwardią, podjął decyzję o osobistej interwencji. Dla obserwatorów życia królewskiego ten ruch był zaskakujący. William, znany ze swojej ostrożności i unikania publicznych konfliktów, tym razem postanowił działać bez konsultacji z ojcem. To był moment, w którym pokazał, że myśli już jak przyszły monarcha. Zareagował instynktownie, ale zgodnie z protokołem bezpieczeństwa, komentował ekspert królewski Richard Fitzwilliams na antenie BBC. Tego samego dnia, późnym wieczorem, samochód Toma Parkera Bowlesa został przewieziony na teren królewskiego warsztatu w Windsorze, gdzie miał zostać podany szczegółowej analizie technicznej, prawdopodobnie w poszukiwaniu urządzeń elektronicznych lub ukrytych danych. Wielu Brytyjczyków dowiedziało się o całej sprawie dopiero następnego ranka, gdy tabloidy zaczęły publikować pierwsze spekulacje.
Skandal w Highgrove, grzmiał tytuł Daily Mail. Syn królowej małżonki pod lupą, pisał The Guardian. Choć pałac Buckingham wydał lakoniczne oświadczenie o wewnętrznej kontroli bezpieczeństwa, było już za późno. Opinia publiczna domagała się odpowiedzi. Kim był rzeczywiście Tom Parker Bowles w tej układance? Czy działał w dobrej wierze? Czy też, jak sugerowały niektóre źródła, mógł być nieświadomym uczestnikiem większej intrygi? W kolejnych dniach dziennikarze dotarli do informacji, że Parker Bowles od miesięcy pracował nad książką kulinarną związaną z kuchnią królewską, a jego częste wizyty w Highgrove miały charakter dokumentacyjny. Jednak fakt, że w samochodzie znajdowały się, rzekomo, materiały nieprzeznaczone do publikacji, wzbudził poważne pytania. Eksperci od wizerunku królewskiego podkreślali, że wrażenie chaosu i braku kontroli nad rodziną królewską może być dla monarchy równie groźne jak polityczny skandal. Jeśli bezpieczeństwo zostanie naruszone, nawet przez rodzinę, społeczeństwo zacznie wątpić w zdolność pałacu do samoobrony. To jest cios w serce instytucji, mówiła komentatorka The Times, Eleanor Harding. Wieczorem, 24 godziny po incydencie, książę William pojawił się w Highgrove. Świadkowie mówią, że wysiadł z samochodu bez eskorty, w granatowym płaszczu i z poważnym wyrazem twarzy. Spotkał się z dowódcą gwardii oraz trzema doradcami do spraw komunikacji. Nie wiadomo, co dokładnie zostało powiedziane podczas spotkania, ale po jego zakończeniu William miał wypowiedzieć jedno zdanie, które cytowano później w brytyjskich mediach. Od dziś nie będzie wyjątków. Nikt, nawet członek rodziny królewskiej, nie stoi ponad protokołem. To zdanie, choć wypowiedziane spokojnie, brzmiało jak sygnał. Dla jednych dowód odwagi i odpowiedzialności. Dla innych początek konfliktu, który może wstrząsnąć monarchią od środka. William wkracza do akcji. Decyzja, która podzieliła pałac. Kiedy książę William wyszedł z sali spotkań w Highgrove, na korytarzu panowała cisza tak gęsta, że można ją było niemal kroić nożem. Oficerowie Gwardii Królewskiej stali w szpalerze, nie wiedząc, czy mają salutować, czy raczej unikać kontaktu wzrokowego. W tym momencie stało się jasne. William przejął pełną kontrolę nad sytuacją, nawet jeśli oficjalnie nie był jeszcze monarchą. Według relacji jednej z osób obecnych przy rozmowie, książę miał zapytać bez emocji, kto podjął decyzję o wpuszczeniu samochodu bez rejestracji? Odpowiedziała mu głucha cisza.
Dowódca zmiany, pułkownik H., przyznał w końcu, że to on chciał uniknąć skandalu. Na to William miał tylko skinąć głową i odparł: to właśnie tak powstają skandale, z prób ich unikania. Po krótkim namyśle wydał kilka rozkazów: zawieszenie części personelu ochrony, zabezpieczenie wszystkich dowodów, a przede wszystkim zakaz wstępu na teren Highgrove dla Toma Parkera Bowlesa aż do odwołania. Decyzja ta zaskoczyła wszystkich. Choć Tom nie pełnił funkcji państwowej, był synem królowej małżonki, a więc członkiem najbliższego kręgu rodziny królewskiej. Szok i milczenie w pałacu Buckingham. Kiedy informacja o decyzji Williama dotarła do pałacu Buckingham, reakcja była natychmiastowa. Król Karol III, według The Independent, miał być zaskoczony i zaniepokojony tempem wydarzeń. Jego doradcy próbowali skontaktować się z Williamem, lecz książę, zgodnie z protokołem, odmówił komentarza, tłumacząc, że trwa postępowanie wewnętrzne. Camilla zareagowała zupełnie inaczej. Źródła cytowane przez Daily Mirror twierdzą, że królowa małżonka była głęboko dotknięta decyzją pasierba. Dla niej to był cios osobisty, nie tylko dlatego, że chodziło o jej syna, ale dlatego, że William podjął decyzję bez konsultacji z królem, mówiła anonimowo jedna z przyjaciółek Camilli. Tego samego dnia w pałacu odbyło się tajne spotkanie wąskiego kręgu doradców królewskich. Celem było złagodzenie napięcia i przygotowanie strategii komunikacyjnej wobec mediów. Ale było już za późno. Brytyjskie redakcje miały swój temat numer jeden. Książę kontra królowa małżonka, krzyczał nagłówek The Sun. William przejmuje ster w pałacu, pisał konserwatywny The Telegraph. A w internecie, na forach i w mediach społecznościowych rozpoczęła się burzliwa debata. Czy William zachował się jak odpowiedzialny przywódca, czy jak zimny biurokrata, który zapomniał, że jego decyzje ranią ludzi? Obraz w mediach, reformator czy buntownik. Komentatorzy są podzieleni. Dla części z nich William pokazał, że nie boi się trudnych decyzji i potrafi działać jak nowoczesny monarcha, który stawia instytucje ponad rodzinne emocje. To była próba charakteru i William ją zdał. Król Karol zbyt często unikał konfrontacji, a William wie, że monarchia XXI wieku musi być przejrzysta i zdyscyplinowana, mówiła na antenie BBC ekspertka królewska Ingrid Seward. Inni jednak widzą w jego postawie coś niepokojącego.
To nie był gest przywództwa, lecz chłodnej kalkulacji. William mógł rozwiązać sprawę w ciszy, ale wybrał publiczny gest, który upokorzył Camillę. To świadczy o braku empatii, a nie o sile, pisał w komentarzu redakcyjnym dziennik The Guardian. Zaraz potem w mediach społecznościowych pojawiły się hasztagi William the Firm i Justice for Camilla, które przez 2 dni zajmowały czołowe miejsca w brytyjskich trendach. William i jego wizja monarchii. Ci, którzy znają księcia osobiście, twierdzą, że jego decyzja nie była podyktowana emocjami, lecz głębokim przekonaniem, że monarchia musi się zmienić. Od lat William otacza się zespołem młodych doradców, z których wielu pochodzi z sektora prywatnego, a nie z dworskich tradycji. Jego podejście do zarządzania pałacem opiera się na przejrzystości, profesjonalizacji i ograniczeniu wpływu osób spoza oficjalnych struktur. William nie ufa przypadkowym wizytom, nieautoryzowanym dostawom i rodzinnej swobodzie, jaka panowała za czasów jego ojca. Mówiła w rozmowie z The Times była urzędniczka pałacu, Sarah Vine. On traktuje monarchię jak firmę, która musi działać bez błędów, bo każdy błąd to strata wizerunkowa i polityczna. Wielu komentatorów zauważa też, że książę Cambridge od lat utrzymuje chłodne relacje z Camillą, szczególnie od momentu, gdy zaczęła odgrywać coraz większą rolę publiczną. Mimo pozorów jedności, między nimi zawsze istniał dystans, emocjonalny, ale też instytucjonalny. Niektórzy pracownicy dworu twierdzą, że William uważa, iż Camilla zbyt często wykorzystuje swoją pozycję królowej małżonki do działań nieformalnych. Incydent z samochodem jej syna był więc dla niego okazją, by jasno pokazać granice. Nikt, nawet rodzina, nie jest ponad protokołem. Kryzys zaufania. W następnych dniach atmosfera w pałacu stawała się coraz bardziej napięta. Karol III, według doniesień Daily Express, próbował mediować pomiędzy żoną a synem, ale rozmowy nie przyniosły efektu. William pozostawał nieugięty. Nie cofnę decyzji. To był obowiązek, nie wybór, miał powiedzieć w rozmowie z jednym z doradców. Camilla natomiast, według źródeł zbliżonych do rodziny, poczuła się zdradzona. Niektórzy twierdzą, że zaczęła ograniczać publiczne wystąpienia i unikać spotkań, w których uczestniczył William. To nie była już rodzinna różnica zdań. To był głęboki kryzys zaufania, który rozlał się na cały dwór, komentował dziennikarz królewski Robert Jobson. Jednocześnie opinia publiczna była coraz bardziej zdezorientowana. Dla wielu Brytyjczyków William i Kate byli symbolem stabilności po burzliwych latach z Harrym i Meghan.
Teraz jednak wizerunek idealnej przyszłości monarchii zaczął się chwiać. W mediach zagranicznych, szczególnie amerykańskich, pojawiły się analizy sugerujące, że William przygotowuje grunt pod własne rządy, a incydent w Highgrove to jego pierwsza próba siły. CNN komentowało, że książę Walii pokazuje, że w jego wizji monarchii nie ma miejsca na lojalności rodzinne, które mogą osłabić instytucje. Stare Rani. Wewnętrznie, wśród pracowników pałacu, zaczęły krążyć dwa określenia: Kamp Williama i krąg Camilli. To symbolicznie podzieliło królewski dwór na dwie grupy. Jedna widziała w Williamie przyszłego króla reformatora, druga zimnego technokratę, który nie rozumie ducha monarchii. Jak zauważył Financial Times, monarchia zawsze przetrwała, gdy potrafiła łączyć serce z rozsądkiem. William, jak się wydaje, coraz częściej wybiera tylko jedno z nich – rozsądek. Jednak jego determinacja nie słabła. W liście do jednego z doradców bezpieczeństwa miał napisać: lojalność wobec korony to nie sentyment, to obowiązek, którego musimy bronić, nawet przed własnymi słabościami. Słowa te stały się symbolem jego podejścia i zapowiedzią burzy, która miała dopiero nadejść. Polityka, reputacja i przyszłość monarchii. Minęło zaledwie kilka dni od incydentu w Highgrove, a w mediach nie mówiło się o niczym innym. Brytyjska opinia publiczna była rozdzielona jak nigdy wcześniej. Jedni bronili Williama jako księcia obowiązku, który potrafi zachować zimną krew w sytuacji kryzysu. Inni oskarżali go o brak empatii wobec macochy i jej syna. Na forach internetowych zaczęły pojawiać się memy, karykatury i teorie spiskowe. Od sensacyjnych William odkrył coś, co mogłoby zniszczyć monarchię, po całkiem przyziemne to tylko rutynowa kontrola rozdmuchana przez media. Milczenie Karola i cierpienie Camilli. Król Karol III znalazł się w trudnej sytuacji. Z jednej strony musiał bronić decyzji swojego syna, przyszłego króla, z drugiej nie mógł pozwolić, aby Camilla czuła się upokorzona. Według The Times Karol spędził kilka nieprzespanych nocy, rozmawiając z doradcami i próbując opracować strategię mediacji. Jeden z jego współpracowników ujawnił: król był rozdarty między sercem a obowiązkiem. Wiedział, że William działał zgodnie z protokołem, ale jako mąż widział ból swojej żony. Camilla, dotąd uśmiechnięta i otwarta w kontaktach z mediami, po incydencie wycofała się z życia publicznego. Odwołała kilka spotkań charytatywnych, a podczas jedynego wystąpienia w Bibliotece Królewskiej wyglądała na zmęczoną i przygnębioną. To nie jest już ta sama kobieta, komentowała w The Guardian pisarka Amanda Craig.
Zawsze wiedziała, że nie wszyscy Brytyjczycy ją akceptują, ale teraz po raz pierwszy poczuła chłód z wewnątrz, nie z zewnątrz. Tom Parker Bowles również zniknął z mediów. Jego przyjaciel, dziennikarz kulinarny Giles Coren, napisał w The Spectator: Tom nie jest politykiem ani dworzaninem, to zwykły człowiek, który nagle znalazł się w oku królewskiego cyklonu. Media w roli sędziów. W ciągu tygodnia każda gazeta, portal i kanał telewizyjny w Wielkiej Brytanii opublikowały dziesiątki analiz. The Telegraph chwalił Williama. Pokazał, że potrafi działać samodzielnie, bez emocji, w zgodzie z nowoczesnymi standardami bezpieczeństwa. To nie bunt, to profesjonalizm. Z kolei Daily Mail nie szczędził mu krytyki. Czy naprawdę musiał publicznie karać syna królowej małżonki? Odwaga bez serca to jeszcze nie przywództwo. BBC zorganizowało specjalny program publicystyczny zatytułowany Czy książę William idzie za daleko?, w którym eksperci, historycy i byli dworzanie spierali się o granice królewskiej dyscypliny. Widzowie dzwonili na antenę, dzieląc się opiniami. Połowa popierała księcia, druga połowa uważała, że przesadził. Wśród młodego pokolenia William zyskał popularność. Na TikToku pojawiły się klipy z hasłem No more secrets in the palace, sugerujące, że nowy monarcha powinien być królem transparentności. Starsze pokolenie było bardziej sceptyczne. Rodzina to świętość, nawet jeśli nosi koronę, pisała czytelniczka w liście do redakcji The Daily Express. Wewnętrzne napięcia i ciche wojny. Podczas gdy opinia publiczna żyła skandalem, wewnątrz pałacu sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Według źródeł Evening Standard, Camilla przestała uczestniczyć w niektórych naradach, na których obecny był William. Doradcy króla starali się minimalizować spotkania, w których oboje mogliby się znaleźć w jednym pomieszczeniu. To już nie jest zwykły konflikt rodzinny, to walka o wpływy, powiedział anonimowy urzędnik dworu. William ma wsparcie młodych doradców, Camilla, starszych lojalistów Karola. To dwa światy, które coraz trudniej pogodzić. Jednocześnie w przestrzeni medialnej pojawiły się przecieki o planowanej reformie struktur ochrony królewskiej. Pomysł, który miał być inspirowany właśnie przez Williama. Nowy model zakładał zwiększenie nadzoru nad transportem i gośćmi wszystkich członków rodziny królewskiej, bez wyjątków. Miało to zapobiec podobnym incydentom w przyszłości, ale dla wielu był to znak, że William dąży do pełnej centralizacji władzy. To, co zaczęło się jako kryzys bezpieczeństwa, może zakończyć się przebudową całej monarchii, komentował w Financial Times analityk polityczny Jonathan Powell.
William nie chce być królem ceremonii. On chce być królem systemu. Międzynarodowe echa. Temat szybko przekroczył granice Wielkiej Brytanii. W amerykańskich mediach, zwłaszcza w CNN i The New York Times, pisano o wewnętrznym konflikcie w rodzinie królewskiej, który może zmienić oblicze monarchii. Francuski Le Monde określił Williama mianem Prince moderne mais impitoyable, księcia nowoczesnego, ale bezlitosnego. W Niemczech Der Spiegel analizował sprawę w kontekście transformacji instytucji monarchicznej w korporację wizerunkową XXI wieku. Każdy kraj widział w tym coś innego. Dla jednych była to historia o reformie, dla innych o zdradzie rodzinnej. Ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Po tym, co się stało w Highgrove, brytyjska monarchia nie będzie już taka sama. Krucha przyszłość i test lojalności. W drugim tygodniu kryzysu król Karol postanowił przerwać milczenie. Podczas oficjalnej wizyty w Walii, zapytany przez dziennikarza o incydent, uśmiechnął się wymownie i powiedział tylko: rodzina, tak jak królestwo, musi czasem przejść przez burzę, żeby znaleźć spokojniejsze morze. Wypowiedź ta została odebrana jako sygnał pojednania, ale William nie skomentował jej w żaden sposób. Z kolei Camilla w prywatnym gronie miała powiedzieć: nie wiem, czy to jeszcze rodzina, czy już instytucja. Słowa te, choć nigdy nie zostały potwierdzone oficjalnie, odbiły się szerokim echem. Pokazywały, że rana w relacjach między nią a Williamem może pozostać otwarta na długo. Zaufani doradcy monarchy próbowali znaleźć kompromis, prywatne spotkanie Williama, Camilli i króla. Jednak, jak donosił The Guardian, rozmowy utknęły w martwym punkcie. William miał nalegać na pełny raport i weryfikację działań Parkera Bowlesa, zanim jakiekolwiek przeprosiny będą możliwe. Cień nad monarchią. Pod koniec miesiąca popularność rodziny królewskiej według sondażu YouGov spadła o 12%. Po raz pierwszy od śmierci królowej Elżbiety II. Brytyjczycy wyrażali poważne wątpliwości co do jedności dworu. To nie wojna pokoleń, to wojna o styl monarchii, napisała publicystka The Economist. Czy będzie to monarchia emocji, czy monarchia zasad? Jednocześnie w pałacowych korytarzach słychać było ciche pytania. Jak długo Karol utrzyma równowagę między synem a żoną? Czy William nie idzie zbyt szybko w stronę tronu? Coraz częściej mówiło się o pokoleniach, pokoleniu tradycji, Karol i Camilla, i pokoleniu dyscypliny, William i Kate. Wszyscy czuli, że coś się kończy, a coś nowego właśnie się zaczyna. Pytania bez odpowiedzi. Dziś, miesiące po wydarzeniach w Highgrove, wciąż nie wiadomo, co dokładnie znaleziono w bagażniku Toma Parkera Bowlesa.
Pałac utrzymuje pełne milczenie, a media przestały zadawać pytania, ale w powietrzu wciąż unosi się zapach tajemnicy. William kontynuuje swoje obowiązki z żelazną konsekwencją, Camilla pojawia się publicznie coraz rzadziej, a Karol, choć oficjalnie silny, wydaje się bardziej zmęczony niż kiedykolwiek. Czy incydent był tylko błahym nieporozumieniem, czy początkiem głębszego kryzysu, który pewnego dnia może zachwiać samymi fundamentami korony?